Ej, ale jeden zrób ruch!
Brawo Bartek!
Wyjazd stąd!
Chujowa taka sytuacja. Ała! Ała, kurwa!
Siedzi, kurwa, siedzi.
No!
Kurwa, pisio.
No, spodziewaliśmy się trudnego meczu, bo dzisiaj nie mogłem dysponować prawie czterema podstawowymi zawodnikami. No i udało nam się strzelić bramkę na 1-0, później taki troszeczkę problematyczny rzut karny. Postanowiliśmy się w drugiej połowie troszeczkę odsłonić i zaatakować. Udało nam się, no ale niestety po tym tracimy bramkę po kontrze. Na szczęście zespół grał do końca i stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, po których strzeliliśmy wyrównującą bramkę. Dziękuję chłopakom za ten mecz, bo włożyli w niego mnóstwo serca. No i trudno, no, trzeba taki punkt szanować mimo wszystko po takim meczu.
Ja pierdolę.
No nie tego, no tak.
Ładnie, ładnie, rośnie, rośnie, rośnie.
Jedź.
Przejmij jeden, przejmij!
Przerwij to, przerwij! Musisz za nim!
Brawo! Sytuacja jeszcze.
Piotrek! Pod linię!
Za dużo, prawo! Głowa, brawo! Nasz wyjazd, lecimy! Dawaj!
Uważaj, uważaj, uważaj!
Jedź, młodzieży, jedź!
Brawo, brawo, brawo! Nie poszło!
Ej, no ale co jest, panowie?
Jedź, jedź, jedź!
Idziesz, idziesz!
Ja pierdzielę, to masz, nie? I brama.
Pa.
Ja.
Nie ma nikogo, nie jeszcze bardziej myślę, ten boisko był totalnie zajebisty.
Pilnuj go! Ligi!
Tak, bardzo dobrze, Marcin! Jest, super!
Trzymamy pany!
Zmień, zmień, Wojtek!
Panie sędzio!
Kubo! Do piły!
Jest!
Ja pierdolę, to jak zawsze.
Czas, czas, czas! Cukier, czas! Cukier, czas!
Nogi do niego!
Kurwa, co to było?
Jest! Jest!
Ej, bierz piłę, dawaj jeszcze!
Dawać!
Co za groźby? Po co ty? Zobacz, człowieku, co robi, no pomiędzy nogami.
I lewa! Lewa! Kurwa! Dobre.